Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przed nami gameplay z Battlefielda jedyneczki. Wy będziecie sobie go oglądać, natomiast ja tutaj chwilkę pogadam sobie na temat tego, co ostatnio mieliśmy okazję przeczytać, usłyszeć, a mianowicie chodzi o kolejną część Battlefielda, na którego już parę lat czekamy. No i co się dowiedzieliśmy? Gość, który po części jest, no może no po części, w dużej mierze jest odpowiedzialny za rozwój serii Battlefield, udzielił wywiadu, w którym troszeczkę rzucił światła na nową część Battlefielda. Otóż to, co udało nam się tutaj dowiedzieć, to to, że nowa część Battlefielda będzie osadzona w realiach współczesnych. Także no niestety ja oraz osoby, które gdzieś tam czekały na powrót reali historycznych, między innymi moja ekipa od Battlefielda 1, którą serdecznie pozdrawiam. No niestety musimy obejść się smakiem, bo będą to czasy teraźniejsze, czyli patrząc tak chronologicznie, no to mieliśmy Battlefielda 4 właśnie, który był osadzony w czasach teraźniejszych. Później mieliśmy jedyneczkę, czyli tutaj była to pierwsza wojna światowa, a następnie mieliśmy piątkę, czyli druga wojna światowa. No i kolejną częścią było Battlefield 2042, który był osadzony w 2042 roku. I tutaj mieliśmy taką niedaleką przyszłość. Przyznam, że nie wiem, co mam na ten temat w sumie sądzić, bo byłem bardzo jakby najarany na to, że powróci jakiś Battlefield historyczny. Po części staram się zrozumieć twórców, że po prostu nie chcą odgrzewać kotletów, bo zarówno pierwsza wojna, jak i druga wojna to już było. Niemniej jednak osobiście uważam, że takie części jak chociażby Battlefield 1, którą właśnie obserwujecie na gameplayu, no, były bardzo dobrymi częściami, czy były bardzo dobrymi, to była bardzo dobra część, tak, może w ten sposób, bo jej następca Battlefield 5 już moim zdaniem, oczywiście moim zdaniem taki dobry nie był, tym bardziej, że dosyć sporo kontrowersji, przynajmniej na samym początku, na starcie tej gry już było, czyli gdzieś tam związane z zbyt kolorowym światem i postaciami i tak dalej. Natomiast no, ta jedyneczka mocno utkwiła mi w pamięci jako taki prawdziwy, ostatni prawdziwy Battlefield, tak, czyli nie wiem, może przez ten klimat, może przez to, że faktycznie były te klasy, ale moim zdaniem, przynajmniej na chwilę obecną, to będzie taki ostatni prawdziwy Battlefield, gdzie faktycznie czuć tego ducha wojny, ten gnój, to wszystko, ten ciężar okopów i tak dalej. Zresztą no, sami widzicie, tutaj mamy jedną z bardziej klimatycznych map, która zresztą odbywa się w nocy <clears throat> i bardzo fajnie to widać, tą wojnę okopową. Battlefield 1 wyszedł w 2016 roku i moim zdaniem nadal wygląda bardzo fajnie. Natomiast no, nie jesteśmy tutaj po to, żeby rozmawiać o Battlefieldzie 1, chociaż nie ukrywam, że bardzo bym chciał, żeby kiedyś ta gra została zremasterowana, bo jakbyśmy ją wrzucili na możliwości aktualnej generacji konsol, czy nawet przyszłych generacji, to myślę, że to byłby naprawdę fajny sztosik, bo sam gameplay broni się do dziś dzień, a grafika jest dobra, a mogłaby być jeszcze lepsza. Natomiast no, co wiemy już o tym nowym Battlefieldzie? Jeśli chodzi o datę premiery, to ma być to 2025 rok. Tak tutaj jest to planowane. I co tutaj jeszcze się dowiedzieliśmy? Nie będzie trybu dla 128 graczy, który był wprowadzony w 2042 i który moim zdaniem wprowadzał dosyć spory chaos na mapie. Mapy były duże w 2042 i przez dłuższy czas brakowało na nich osłon, także wyrzucenie 128 graczy na taki otwarty teren, no to był dosyć spory chaos. I w sumie dobrze, że to już nie wróci. 64 graczy to jest optymalnie i myślę, że to jest naprawdę dobry pomysł.
Myślę, że sam gameplay, samo to osadzenie gry to będzie właśnie coś w stylu czwórki. Zresztą ten gość sam podkreślił, że wracają do korzeni i że ten największy pik na Battlefielda no to była trójka, czwórka, więc tutaj no biorąc pod uwagę realia, w których będziecie toczyć, no to wcale bym się nie zdziwił, jakby to było dosyć mocno związane, znaczy nie tyle związane, co przypominające czwórkę. Co tam jeszcze udało nam się dowiedzieć? Dostaliśmy grafikę koncepcyjną, która prezentuje no, wojnę w takim terenie zurbanizowanym, w rzucie od góry, plus jakieś dodatkowe zjawiska naturalne w postaci pożarów, coś w tym stylu. Natomiast no, to jest tylko grafika koncepcyjna i to jakoś specjalnie bym się do tego nie odnosił. To, co jest ważne moim zdaniem, i to, co mnie bardzo cieszy, to powrót standardowych klas, a nie bazowanie na tych specjalistach, którzy byli w 2042. No bo jednak tutaj Battlefield był od zawsze kojarzony z po prostu klasami postaci, klasami żołnierzy i myślę, że ten powrót do tych klas faktycznie wpłynie tutaj dobrze na odbiór tej gry, szczególnie przez takich graczy, którzy no, jakby nie jednego Battlefielda mają już za sobą. I DICE, twórcy ogólnie studia pracujące, bo tam kilka studiów pracuje nad Battlefieldem kolejną częścią, chcieliby, żeby ta gra od początku była, ten gość zadeklarował, że chcieliby, aby ta gra od początku była dobra, czyli żeby nie było tak jak w poprzednich częściach, że początkowy czas tej gry, początek tej gry po pojawieniu się już na półkach sklepowych i w rękach graczy, no to był festiwal błędów i jakichś tam niezbyt ciekawych akcji, które działy się w grze, więc no, mamy taką deklarację, że oni chcieliby, żeby ta gra wyszła dokończona i żeby nie było takich problemów. Myślę, że tutaj fajnie byłoby, żeby tak faktycznie było. No i zobaczymy, co czas pokaże.
Bo z jednej strony fajnie, ale z drugiej strony nie do końca jestem w stanie w to uwierzyć, że oni by to faktycznie zrobili, taką kompletną grę na pierwszy dzień, bo no ich też gonią terminy i zobowiązania i też chcą, żeby to jak najszybciej zaczęło zarabiać, więc żeby jak najszybciej wyszło po prostu. Zobaczymy. No, plany są dosyć ambitne i myślę, że no może nie myślę, ale miejmy nadzieję, że faktycznie oni to tak <laughs> zrealizują, że nie będziemy martwić się i wkurzać, szczególnie ci, którzy zamówią preordery, że mogli lepiej wydać te pieniądze i zresztą sami wiemy, jakie gry są teraz drogie, że żeby kupić taką grę AAA, no to trzeba szykować około 350-370 zł, co nie jest małym wydatkiem, więc no nie ukrywam, że chcielibyśmy za te pieniądze ciężko zarobione jednak otrzymywać gry kompletne, tak? Czyli takie, które od premiery nam działają, tak? Powracając do tematu tych Battlefieldów z przeszłości. Ja jako starszy gracz no chciałbym, żeby powstał właśnie jakiś remaster jedynki, którą właśnie obserwujecie. No byłoby to fajne, ale uważam, że coś takiego no raczej nigdy nie powstanie, tak? Bo ta klientela się zmienia i moim zdaniem wydawcy tych gier, twórcy tych gier starają się dopasować do tego zmieniającego się rynku graczy, tak? Czyli coraz młodsze osoby sięgają po tego typu tytuły i myślę, że takie osoby nie do końca byłyby zainteresowane właśnie grami typu właśnie Battlefield 1 w wersji odświeżonej, czy coś nawet nowego, ale w realiach II wojny światowej. Sądząc po grach typu Fortnite, Call of Duty, gdzie mamy kolorowo, gdzie mamy kupę tych skórek, możemy sobie modyfikować i w pewnym momencie gra staje się tylko dodatkiem do kosmetyki i do tego całego, do tej całej przaśności. To myślę, że no dlatego oni właśnie nie poszliby w tą stronę. Bo chcą zapewnić sobie zbyt na tą grę. A idąc w stronę czegoś teraźniejszego, uważam, że jest większe prawdopodobieństwo, że faktycznie ci młodzi gracze również tym tytułem się zainteresują i będą chcieli w niego grać, tak? 2042 mi osobiście średnio podszedł i nawet takie dosyć niewielkie wyjście w przyszłość w takim konflikcie militarnym, no to nie do końca mi przypadło do gustu. Oni też po prostu chcieli, troszeczkę przekombinowali i coś po prostu nie pykło. No teraz ta gra, ja w nią nie gram, ale słyszałem, że jest naprawdę grywalna i da się przy tym dobrze bawić. Natomiast ja nie planuję powrotu do 2042, ale będę czekał na tą część nową. Miejmy nadzieję, że faktycznie przyłożą się i nauczą się na swoich błędach i wyciągną jakieś wnioski po to, aby dać nam takiego Battlefielda i taki po prostu produkt, który my docenimy i będziemy chcieli w niego grać, tak? I fajnie by było, żeby faktycznie to, co teraz wyjdzie w 25 roku, to była taka część, do której my będziemy chcieli po latach wracać, tak? Czyli Battlefield na lata, nie na chwilę. Zobaczcie, to co teraz widzicie, ten Battlefield 1, ona wyszła w 16 roku. Gra ma w tym momencie 8 lat i ona dzisiaj broni się gameplayowo, tak? Więc to o czymś świadczy, że nie wiem, może jednak kiedyś te Battlefieldy robili lepsze, może bardziej się przykładali, więc samo zaplecze i możliwości to oni mają, więc może jest to tylko kwestia tego, żeby się postarać i zrobić naprawdę, naprawdę fajną grę. Także zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Ja sobie i Wam życzę, żeby faktycznie tak było. Ogólnie w tym wywiadzie gość sam przyznaje, że musi marka odbudować zaufanie u tych stałych, starych graczy. No, ciekawy jestem, czy im się to uda. Ciekawy jestem, czy im się to uda. No to będziemy musieli jeszcze trochę niestety poczekać.
Ja sam jestem jeszcze ciekaw jednej rzeczy, a mianowicie jaki faktycznie konflikt będzie pokazany w tej nowej odsłonie, bo z przecieków z pierwszej jeszcze chyba połowy roku nawet wynikało, że będzie to konflikt krajów NATO z jakimiś najemnikami, jakimś prywatnym wojskiem, coś w tym stylu, więc no pomysł, ja wiem, czy ciekawy pomysł, no jak na czasy takie teraźniejsze, to może i tak, no bo w sumie to co mieli wymyśleć, ciężko byłoby w aktualnej sytuacji na świecie wymyślać konflikty między konkretnymi państwami, chociaż gdzieś tam takie konflikty były chociażby w 2042, fikcyjne, bo fikcyjne, no ale wtedy nie było tej wojny, którą mamy aktualnie, więc może mogli sobie na trochę więcej pozwolić. Teraz byłoby to trochę nie na miejscu. Także no, wymyślili, wydaje mi się, że coś na tyle neutralnego, że jakby nikt nie będzie na to patrzył przez pryzmat historii nowożytnej, aktualnej na świecie. No i tyle chyba. Słuchajcie, no ja nie mogę się doczekać, bo w sumie byłem delikatnie zawiedziony 2042. Do tego czasu, jak pojawi się nowa odsłona, czyli prawdopodobnie w 2025 roku, będę zapewne ogrywał Battlefielda jedyneczkę. Zapraszam Was oczywiście na streamy z Battlefielda jedyneczki. No tam sobie gramy całą ekipą. Może nie jest to gra na profesjonalnym poziomie, ale bawimy się bardzo dobrze, więc no, jeżeli macie ochotę z nami zagrać i odświeżyć sobie ten wspaniały tytuł, to również oczywiście serdecznie Was zapraszam. Jest taka możliwość, żeby zagrać sobie z nami. No i co? To byłoby chyba na tyle. Runda też, którą oglądamy, już się kończy. Mi nie pozostaje nic innego, jak życzyć Wam oraz sobie tego, aby następny Battlefield był od początku, od premiery udanym tutaj tytułem, żebyśmy nie mieli tego syndromu straconych pieniędzy i wyczekiwania na jakieś patche, łatki i tak dalej, i żebyśmy mogli po prostu od pierwszych chwil cieszyć się w pełni tą grą. Dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.